Cześć! Mamy tutaj zadanko z treścią, więc musimy tutaj przejść sobie przez treść, wypiszmy sobie dane. Co my tu wiemy? Potrzebujemy wyznaczyć kąt między wektorami. Wiemy, że U równa się V, czyli te długości są równe oraz że nie są one zerowe i jeszcze wiemy, że wektory dwa u plus V oraz cztery u minus pięć v są prostopadłe. No i z tej informacji skorzystamy na początku, czyli wiemy, że jeśli wektory są prostopadłe, to ich iloczyn skalarny jest równy zero, dlatego że kosinus kąta między nimi to dziewięćdziesiąt stopni ten kąt, czyli będzie równy zero ten kosinus. I wtedy wychodzi nam iloczyn skalarny zero. Dlatego napiszmy sobie dwa u plus v razy cztery u minus pięć v jest równe zero. No to teraz wymnażamy i wychodzi nam osiem u kwadrat. Nie piszemy tutaj kosinusa, bo kosinus zera stopni, tak, bo mamy ten sam wektor, kosinus zera to jeden, więc nie piszemy tej jedynki, nie ma potrzeby. Minus dziesięć u razy v i teraz plus cztery u razy v, one są przemienne. Przy iloczynie skalarnym możemy napisać u razy v lub v razy u i jest ten sam wynik. I jeszcze minus pięć v kwadrat i to się równa zero. No to teraz to sobie będziemy przekształcać. Słuchajcie, mamy tak, v równa się u, czyli może proponuję pod v, pod długość v oczywiście, będziemy podstawiać sobie u. Czyli mamy tutaj osiem u kwadrat minus dziesięć razy u i razy u, czyli będziemy mieli do kwadratu, i razy kosinus kąta między nimi. I nazwijmy sobie ten kąt na przykład alfa. I teraz mamy dalej plus jeszcze cztery i to samo u kwadrat i kosinus alfa. I mamy jeszcze tutaj minus pięć v kwadrat. Przypominam, że długość v kwadrat jest równa u kwadrat, czyli minus pięć u kwadrat i to się równa zero. No to porządkujmy. Mamy tak, zobaczcie, tutaj trzy u kwadrat. Tutaj mamy minus dziesięć plus cztery, czyli plus, minus sześć u kwadrat kosinus alfa i to się równa zero. No to rozwiążmy to równanie. Mamy trzy u kwadrat minus, równa się sześć u kwadrat kosinus alfa. Podzielimy sobie obie strony przez trzy u kwadrat, e, przez sześć u kwadrat, przepraszam. Od razu podzielmy. Więc tutaj nam będzie, wychodzi jedna druga równa się kosinus alfa. Czyli z tego możemy sobie łatwo odczytać, że alfa równa się sześćdziesiąt stopni lub jak to woli pi trzecich.